Okej! Jest nowy, <laughs> nowe gówno, które trzeba zobaczyć. Mnie już bolą oczy, bo wiem, co się będzie działo w miarę. Kojarzycie pewnie Skibidi Toilet. No to mamy wszystkie dwadzieścia, niby sześć, ale dwadzieścia dziewięć epizodów do obejrzenia. Na Discordzie mnie mocno cisną o to, Karol, zrób reakcję na Skibidi Toilet, bo to teraz takie e, popularne i w ogóle. No to ty zostaw łapeczkę w górę, usiądź wygodnie na toalecie. To będzie, to będzie mocny odcinek. Let's go. No dobra. To jest ten Skibidi... O! To jest ten Skibidi Toilet, nie? No nie wiedzą, co się dzieje. Wszyscy... Wszyscy niby kamerują. Dobra. Zaraz będzie jakby dokładne wyjaśnienie, wiecie, o co chodzi, nie? Okej. Tyrlys, tyrlys, tyrlys. To będzie jakaś walka między sobą, między wszystkimi gościami wynurzającymi się z toalety? Uuu! Uuu! Zep... Jeszcze z liścia dostał, zepsułeś całą zabawę, typie. To niby drugi epizod, nie ma za co, spoko, dziękuję. Niesamowite doświadczenie na V R. Gra tego roku, która pochłonie cię jak mecze Nottingham Forest w Premier League. Omega Game! Budujesz miasto, grasz w minigierki, dołączasz do setek aktywnych graczy na świecie w grze roku Omega Game! Link w opisie. Dobra, okłamałem was fest. Ta gra nie istnieje. Wiem, zawiodłem was. Ale wiecie, co nigdy was nie zawiedzie? Prawdziwy sponsor tego odcinka, czyli Raid Shadow Legends. Musiałeś coś o niej słyszeć. Ma już ponad osiemdziesiąt milionów graczy na całym świecie. Jest to darmowa gra R P G ze wspaniałą grafiką i wciągającą fabułą. Do zebrania będziecie mieli ponad sześćset pięćdziesiąt bohaterów. Możecie zbudować swój wymarzony zespół i walczyć z innymi graczami lub z potężnymi bossami. Dodatkowo też kilka nowych postaci z pierwszego odcinka Raid Call of the Arbiter. Na przykład przerażający wataszka orków Artak, który będzie dostępny dla wszystkich. A jak widzieliście pierwszy odcinek, to już doskonale wiecie, kim jest Artak. Wystarczy zarejestrować się z mojego linku na siedem dni od teraz do dwudziestego czwartego lipca. A dodatkowo do gry może zachęcić cię ten przepiękny zestaw. Wystarczy zarejestrować się z linku, który znajdziecie u mnie w opisie. Mhm. Albo zeskanować Q R kod, który widnieje gdzieś tutaj przez cały czas na ekranie. Rejestrujcie się do gry i do zobaczenia na polu bitwy, mistrze. Nie no, ja pierdolę. Ale wy to na serio mi podesłaliście, nie? Mówi Karol, reaguj, nie? Dobrze, że to była lekka wersja. No gdzie pisuary w windzie?
Ja myślałem, że połączenie Nelly Furtado <laughs> z tym, że nie ma prawa się wydarzyć, ale jednak. Myślałem, że Skibidi Toilet się kończy na skibidowaniu, nie? Się na tym gościu, co on tam jest, jest shibidi shibidi dabu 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 brzuchem, wiesz. Powoli. Aha, jakaś wolniejsza wersja. No nie. Ktoś tam umarł pod sedesem! Najgorzej! Deep, deep. Nawet nie ma co, co tego zniżać. Co to za restauracja? Gotuj coś! O, jest jego ziomek i jego małe ziomki! To jest taki duży jeż, y, ten Sonic i jego małe jeże. <laughs> Tego, co wykręciło. Dobra. Walcz się z nim! Tyry, ty, tyry! Ty, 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 tyry, ty, tyry. Sk- Gwiazda Skibidi śmierci! Gwiazda Skibi śmierci. Break before there's no! Yes. To, to znałem, bo y, to są, wiecie, takie tik-tak, tik-tikowe, tiktokowe. Kur... Ciszej, bo ja nic nie słyszę na słuchawce. TikTokowe te. Dobra, ziomka nie znam. Trochę powykręcane jak po pigułach w Garry's Modzie. Wiadomo, spłukaj go. <laughs> Powrót! Jego się nie... Jest, ich jest za dużo! Ich jest... O co tu chodzi? O... O co chodzi w tej wersji? Dobra, jest walka między tymi. Kruszwila ma kamerzystą. Mordo, czemu ci... Ty miałeś walczyć... Ci mieli z kamerowymi walczyć. O nie, jeszcze... Co za opóźnienie! Spuść ich w kiblu normalnie. O, no i dobra. Czyli kamerzyści walczą... Policja też? O nie, czyli wszyscy... To jest takie nawiązanie jakby, że wszyscy ludzie są skibidibami, tylko wiadomo, w różnych kategoriach. No myślałem, że msze w Robloxie mnie zaskoczyły. Brać ich! Koniec nielegalnych mszy! Nie w tej grze! Panie księdzu! Proszę się uspokoić! No i spłukane, proszę bardzo, dziękujemy. Kamerzyści ich przejęli. Możecie napisać mi w komentarzach, o co tutaj chodzi. Ja to się mogę tylko do, jakby domyśleć. To jest odwieczna walka między skibidibami a, a kamerzystami.
Musisz być gotowy na to, bo słuchajcie, na trzeźwo, na trzeźwo się tego nie da, nie? Jemu, przecież on miał za długą szyję, żeby go wciągnąć, nie? What the fuck? Co jest grane? Ja, ja pierdolę. Ten z siura strzela. Strzał z siura. No. Jest za dużo chaosu. Jak rozumiem tam wersję tę Star Warsową, nie? I spłukany. Czyli oni jakby ludziowie, kamerowie próbu- <laughs> próbują ich spłukać w kiblach, w ich domach. Co się dzieje? Wiecie, jak, jakie to jest w ogóle popularne na, na TikToku, na shortsach, nie? Ale chociaż się synchronizujcie, jak już jest wojna. Baba Bubi! Baba Bub, wszyscy wysadzeni. Jeden przetrwał, jeden zawsze przetrwał. <laughs> Czyli co, ich jest tyle... O nie! Tylko nie porcelaną na łeb! Ich jest tyle, że oni nie przetrwają, prawda? W sensie nie da się ich wytępić. Dobra, aha, bo on wpuścił tam drona, w sensie kamerę, która... Nie sztybidobójcie. O, o! Wyjdą stamtąd, prawda? Tak myślałem. Okej. Tutaj Skibidi podchodzi. To jest walka armii. No ja tego nie wyjaśnię inaczej. To jest walka armii, nie? Co jest grane? O nie! Zauważyli nas! O nie! A, bo im dalszy epizod, tym oni są bardziej zmutowani. Dobra. Miasto jeszcze żyje, jeszcze nie jest zniszczone. No kuźwa, oni ewoluują w rycerzy, w żołnierzy. W... O, o. Jest ich więcej, prawda? Ten przynajmniej nie miał y, outfitu Moro. Outfitu Moro. Siedem koła. <laughs> Figura jak butelka porcelona. <laughs> W sensie Coca-Cola miał być. Porcelona, że figura, że ich dom. Dobra, ten je frytki, ten depcze sedesy. Więcej sedesów przylatuje. Jeb go, czy on go ugryzł? A, ci jest z popcornem i oglądają, jak ich najlepszy człowiek spłukuje ich najlepszych ludzi. Yeah. Portal w ryj. Brawa dla pana. Z niego wyskoczy, prawda? Myślałem, że stworzyli jakiegoś typa, który sobie radzi z każdym. Oho! Jest ich szef! Jest tarcza! Tarcz się nie używa. W C S-ie w ogóle zrezygnowali chyba z tarcz. Nie można ich kupować, nie? Swoją drogą. Zabieraj to! Co? On nie da rady? Nie dał rady z ich szefem z sedesu.
W ogóle ten, kto zrobił ten mashup, nie? Z geniuszem. Widziałeś tego pana? A, bo to jest przesłuchanie. To jest przesłuchanie. Je- Zaciął się, trzeba go spłukać. Dobra, czyli pan już nam wywiadu środowiskowego nie udzieli. Wo, to i ziomek przyszedł odzyskać swoich ludzi. To jest szanujący się. Znowu on. O co chodzi z tym typem, nie? Ja wiem, oprócz tego, że jest ich szefem, ci go próbują spuścić w kiblu. Ciężko to podnieść we dwóch, wiesz o co chodzi. Im większy kibel, tym większe problemy. Ale analogicznie, im większe sranie, tym, tym powinien kibel być większy. Co? Oni już tak zmutowali. Nie. Nie prowokuj. To jest portal. To jest jakieś nawiązanie, też musi być do portalu, nie? Oho! <laughs> Armia, ich armia. O. Czemu zawracają? Tam było coś dobrego. A, je, bo to jest jakiś jednostrzałowiec. Państwu już podziękujemy. Dobra, więcej porcelany tu nie zobaczycie. Okej, czyli skonstruowali jakiegoś dużego. Co oni z tymi głowami? <laughs> Co oni z tymi głowami? O nie! Tamtego już się nie będzie dało spuścić, bo wyciągnął mu spłuczkę. To jest fucking creepy, nie? To się zaczyna robić creepy. Dzięki, mordo, za pomoc. Czyli oni z nimi wygrali? Prawdopodobnie tak. Co jeszcze nie jest koniec? Już myślałem, że jesteśmy na końcu tej drogi. <laughs> Ale gdzieżby inaczej? A, mają słuchawki i nic nie słyszą. A oni odpalają jakąś swoją muzę. Dobra, czyli to jest być może tylko walka z muzyką Skibidi na TikToku, że animator tego pomysłu miał już dość. Ale to jest jakaś nietłukąca się porcelana. Bez kitu, czemu ci się nie stłukło? Dobra, tu mamy jakiegoś mocnego walcerza. Walcerza? Tan tancerza? Chciałem powiedzieć typa, który umie walczyć, połączyć go z harcerzem i tancerzem chyba. To jest terrorysta z Counter-Strike'a. O co tu chodzi? A, to jest ten, co go skonstruowali. Morda, tak jest. On, ty masz ręce i nogi, on ma tylko głowę. I swoje ciało. Można powiedzieć, że to są takie ludzie ślimaki, tylko że zamiast tych mają sedesy, nie? To jeszcze nie jest koniec? Dokąd zaprowadzi nas ta historia? Ja was ostatni raz posłuchałem. Ostatni raz zrobiłem Skibidi Toilet, nie? Ostatni...
Dobra, włamali się do fabryki e, tego, paradyża, w którym <laughs> produkuje się porcelanę. To już jest koniec. Wszystkimi prawie jesteście uporani. Tu już jest końcówka, tu jest ostatnia faza produkcji. Ten... To jest jakiś tajny detektyw, który ich przekonuje. Czy ja już tego nie widziałem? O, co? Co? Wjechali jak te yy, elfy do Mordoru, co? I, i wszystkie orki tam wewnątrz poginęły. Jebliścia. Co jest grane? Co jest grane w tym? A to było już, to było. Ej, i wiecie, co jest najgorsze? To jest koniec, że to jest... <laughs> Straciłem dwanaście minut swojego życia. Zaufałem wam, żeby obejrzeć Skibidi Toilet. Halo! Uratuj mnie. Widziałeś Skibidi Toilet?
Nie.
To potem ci puszczę. Mam. A po co ci? Kolorowe chcesz?
Może być.
Będzie farba?
Dwie, dzięki. Hojność.
Wie? Będziecie malować farbami? Wolałbym malować farbami niż oglądać Skibidi Toilet z polecenia. Nie, no głowa mi wybucha na dzisiaj, starczy. No! I tak prezentuje się Skibidi Toilet. Mam nadzieję, że bawiliście się dobrze. To było porąbane. Ja zrobiłem to na pewno ostatni raz, chyba że będzie dziesięć tysięcy polubień. Wtedy jak wejdą inne epizody Skibidi Toilet. Po coście mi to podsyłali? Zostaw łapeczkę w górę, napisz hashtag Skibidi i nie trój mi dupy już takimi filmami, błagam cię. Wpadaj na Discord. Nara!